Wika, musimy porozmawiać o pieniądzach.
O czym konkretnie?
Wydajesz ostatnio dużo moich pieniędzy.
Jak to twoich? Jesteśmy parą.
Tak, ale to ja pracuję, a ty siedzisz w domu.
Siedzę w domu, ja się uczę, to też praca.
Studiujesz zdalnie 2 godziny dziennie.
To bardzo intensywne 2 godziny.
Wika, wczoraj kupiłaś sobie torebkę za 800 złotych.
I co w tym złego? Była na wyprzedaży.
Wyprzedaży kosztowała 1200, teraz 800.
Właśnie, zaoszczędziłam ci 400 złotych.
Jak to zaoszczędziłaś mi?
Mogłam kupić za pełną cenę, ale jestem odpowiedzialna.
Wika, to moje ostatnie oszczędności.
A właśnie, mam pomysł, jak je dobrze wykorzystać.
Słucham?
Nowy iPhone 15 Pro Max.
Co? To kosztuje 6000 złotych.
Ale pomyśl, będę mogła robić lepsze zdjęcia dla nas.
Masz telefon sprzed roku.
Który ma już tylko 128 GB, to nieludzkie.
Wika, nie mam takich pieniędzy.
Możesz wziąć kredyt albo pożyczyć od rodziców.
A może ty pójdziesz do pracy?
Jakub, jak możesz to mówić? Wiesz, że nie mogę pracować podczas studiów.
Ale inne osoby jakoś dają radę.
Inne osoby nie mają takiego chłopaka jak ty.
Co to ma znaczyć?
Że jesteś odpowiedzialny za zapewnienie mi komfortu.
Wika, to nie tak działają związki.
A jak działają? Miłość to poświęcenie.
Tak, ale poświęcenie obustronne.
Ja też się poświęcam, jestem z tobą.
To nie jest poświęcenie.
To ogromne poświęcenie. Moja koleżanka ma chłopaka z BMW.
To może idź do niego.
Nie mogę, on ma już dziewczynę.
Ma dziewczynę?
No tak, ale gdyby nie miał, to bym rozważyła.
Wiesz co, Wiktoria?
Co? Jestem szczera. To cecha, którą powinieneś cenić.
Wiesz co, mam tego dość, pakuj się.
Jak to pakuj się?
Wynoś się z mojego mieszkania. Już!
Ale gdzie mam iść i kto mi kupi iPhone'a?
Może ten facet z BMW.